Z numerem 9 Katarzyna Nowak. Z numerem 10 Kamila Matuszak. Z numerem 11 Karolina Lewandowska. Z numerem 13 Sandra Sobór. I z numerem 1 libero zespołu Aleksandra Elko. I już za momencik rozpoczniemy spotkanie o mistrzostwo, przypominam, drugiej ligi. I znakomity blok i pierwsze prowadzenie zespołu Aleksasa Turek. Kibiców proszę, nie śpimy, nie śpimy. Proszę o głośny, głośny rytm dla naszego zespołu. I skutecznie Kasia Nowak i punkt dla zespołu Aleksasa. Skutecznie, skutecznie w ataku Kasia Nowak.
Sportowa złość, którą przywieźliście z Murowanej Gośliny, przyniosła dzisiaj efekty. Zdecydowana wygrana.
No raczej na pewno tak, no bo złość była przez ten mecz właśnie przegrany 3-2, naładowani byliśmy bardzo mocno. No i efekt praktycznie był na jaki był, że wygraliśmy dosyć zdecydowanie, chociaż ten jeden set był taki trochę połamany, jak ja to mówię, ale mogę powiedzieć, że to trochę z mojej winy, bo próbowałem trochę pozmieniać skład. Zespół się trochę wybił z rytmu, no ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. W efekcie wygraliśmy dosyć łatwo i to jest najważniejsze. No też trzeba dawać szansę innym dziewczynom, żeby pograły, no bo sezon długi, gra 12 zawodniczek, a nie tylko 6. Także jesteśmy bardzo zadowoleni, mamy 3 punkty i to jest najważniejsze.
Ta teraz piłka setowa dla zespołu z Aleksasa Turki. I znakomity atak Kasi Nowak i zespół Aleksasa z Turku wygrywa seta 1-3. Prowadzenie w tym spotkaniu 1-0. I już za momencik, za kilka chwil druga partia tego spotkania.
Plany są takie, żebyśmy się praktycznie utrzymali w tej lidze. Pewnie czym wyższe miejsce, tym lepiej. Będziemy próbować wygrywać każdy mecz, wiadomo, przeciwnik jest różny, ale mówię, środek tabeli by nas zadowalał, bo na pewno granie wysoko tam 1-2 no wiąże się też z problemami takimi finansowymi, no bo od razu trzeba grać duże play-offy, a w ogóle wchodzenie gdzieś w wyższą półkę, jeszcze o pierwszą ligę, no to już na dzień dzisiejszy to się nie wiąże z tym, bo to są bardzo duże finanse, 600-700 tysięcy, czyli praktycznie nie opłaca się Jak mówię, grać o ten pierwsze czy tam drugie miejsce. Chcemy po prostu, mamy dużo młodzieży fajnej, żeby ona pograła właśnie, żeby dużo widowni przyszło, popatrzyło, miało, mówię, co robić te jesienne, mówię, zimowe wieczory i po prostu dać fajną fajdę. A mamy młody zespół i tu nie ma co się też napinać, że mamy być jakimiś tam na szczycie najlepszymi, no. Po prostu fajna gra, żeby była, to jest najważniejsze. A później możemy sobie budować trochę inny skład, coś może dojść do tam finansów, dopiero przyzwyczaimy ludzi do jakiegoś widowiska, no trochę osoby muszą też finansowo pomóc, bo wiadomo, wspiera nas głównie Alexas i dzięki mu za to, no bo gdyby nie on, to na pewno byśmy tu nie grali.
Proszę Państwa, stajemy! Ostatni! Tak jest, proszę Państwa, i zakończyliśmy spotkanie, w którym Alexas Turek.